W naszej parafii pojawił się nowy instrument, nowe organy, które zostały do tego kościoła zakupione już pięć lat temu, w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest to instrument, który pochodzi z kościoła w Berlinie, z kościoła protestanckiego. Parafia w dwa tysiące osiemnastym roku ten instrument wystawiła na sprzedaż, ponieważ zmienił się właściciel kościoła i organy te można było zakupić za kwotę trzydziestu tysięcy euro. Nowy instrument tej klasy, tej wielkości w tej chwili kosztowałby pewnie około czterech milionów złotych, więc jest to duża różnica, aczkolwiek też trzeba powiedzieć, że instrument ten przeszedł i przechodzi jeszcze gruntowną modernizację, renowację i naprawę po to, żeby mógł w kościele służyć przez kilkadziesiąt lat co najmniej bez większego remontu. Jest to instrument o wielkich walorach brzmieniowych, wielkich walorach i możliwościach wykonawczych, ponieważ jest dostosowany do wykonywania każdej muzyki organowej, zarówno tej barokowej, jak i romantycznej, jak i modernistycznej i współczesnej. O tym oczywiście decyduje jego specyficzna dyspozycja głosowa, czyli dobór poszczególnych sekcji grających, które imitują określoną barwę określonego instrumentu. Trzeba też powiedzieć, że organy to instrument aerofoniczny, czyli taki, którym źródłem dźwięku jest słup powietrza drgający w pewnej zamkniętej przestrzeni rezonansowej i tą przestrzenią rezonansową są piszczałki, prawda, które widzimy w prospekcie, ale oczywiście jest to ich niewielka tutaj część, ponieważ większość z nich znajduje się wewnątrz instrumentu. Te piszczałki są rozłożone na łącznie pięć wiatrownic i każda z nich oczywiście wydaje określony, określony ton i poprzez ich dobór, poprzez ich konfigurację możemy wykonywać przeróżne utwory. Oczywiście, jak wiadomo, instrument przede wszystkim będzie służył celom liturgicznym, czyli mszy świętej, nabożeństwom, które codziennie w naszym kościele są sprawowane, ale także pomyśleliśmy o koncertach, które są planowane. Dlatego też instrument chociażby z tego między innymi powodu został wyposażony w najnowocześniejszy system programowania, tak zwany ZECER. Jest to już technologia w pełni cyfrowa. Dzięki temu możemy tych kombinacji dziesięć tysięcy sobie zaprogramować, ustawić i jednym przyciskiem e, palca lub nogi także w trakcie grania. Tam mamy przyciski nożne, które w trakcie gry właściwie pozwalają nam nie odrywać się od gry i w trakcie przełączać określone, określone kombinacje. Instrument jest zasilany wentylatorem, który musi oczywiście dostarczyć odpowiednią ilość powietrza pod, pod ciśnieniem. Na każdej wiatrownicy też możemy ustawić inne ciśnienie, to też nie każde organy taką możliwość posiadają. Każda też wiatrownica ma swój osobny miech wyrównujący, na którym właśnie możemy to ciśnienie poprzez dodawanie bądź odejmowanie sprężyn dociskających ustawić. Organy w tej chwili już są właściwie, można powiedzieć, w końcowym etapie prac montażowych, ponieważ ta ich zewnętrzna forma, którą widzimy w tej chwili w kościele, już nie ulegnie zmianie. Prospekt już jest ukończony. Chciałem też tutaj powiedzieć, że właściwie wszystkie jego elementy, a jest ich tutaj kilkadziesiąt tysięcy łącznie w całym instrumencie, zostały poddane pracom renowacyjnym. Jeżeli chodzi o samą szafę, to wszystkie jej elementy Od tych większych po, tych, po te mniejsze zostały zeszlifowane, został nałożony nowy lakier w ciemniejszym kolorze. Dodane zostały również ozdobne y, takie kratki dębowe, dzięki czemu też nie widzimy z kościoła y, elementów konstrukcyjnych, teowników czy tam innych elementów metalowych. Instrument też dzięki temu ładnie się prezentuje. Piszczałki, które też tu widać od strony prospektu, zostały wypolerowane, odnowione. Oczywiście każdą z nich trzeba było starannie i uważnie wyczyścić. W tej chwili prace właściwie koncentrują się na montażu głosów, które są wewnątrz instrumentu. Tutaj mamy jeszcze piszczałki niewstawione do instrumentu. Są one drewniane, tak jak ta, którą tutaj trzymam z nożnego głosu sekcji pedałowej, głos quint bass dziesięć i dwie trzecie, ton G. Na piszcza-, na piszczałce mamy tutaj opis. A tutaj jeszcze mamy piszczałkę z głosu Geigenprincipal, czyli pryncypał skrzypcowy. Ta piszczałka i inne, które tu leżą jeszcze obok, znajdzie się tam na samej górze instrumentu, to jest w manuale pierwszym. I piszczałka językowa. Piszczałki językowe imitują dźwięk, barwę instrumentów dętych, takich jak trąbka, jak fagot, jak obój, i to jest właśnie piszczałka z głosu obój, który został tutaj do tego instrumentu wstawiony, którego też wcześniej nie było. Jak widzimy, ta piszczałka od, od tamtych różni się konstrukcją, ponieważ ta tutaj w mojej prawej ręce to piszczałka wargowa, natomiast ta w lewej ręce to piszczałka językowa, tak? Czyli tutaj dźwięk nam powstaje na skutek wibracji słupa powietrza w szczelinie piszczałki. Tutaj mamy u góry stroik, którym piszczałkę się dostraja. Zwiększając słup powietrza, piszczałka będzie grała niżej, im słup powietrza będzie niższy, tym dźwięk będzie wyższy. Natomiast w piszczał-, w piszczałce językowej, tu ją w tej chwili rozebrałem, źródłem dźwięku jest drgający metalowy języczek. Tu mamy stroik i przesuwając tym stroikiem w górę i w dół, e, możemy piszczałkę odpowiednio wyregulować, tak aby nam wydawała pożądany ton.
Oczywiście wszystkie te piszczałki będą musiały być jeszcze zintonowane, czyli ich brzmienie musi zostać wyrównane, tak aby nie było rozbieżności w ramach danego głosu. No i oczywiście nastrojone, tak żeby instrument e, był przyjemny dla ucha, dla odbiorcy, e, a nie drażnił e, swoimi alikwotami, czyli, tona, czyli tonami e, pobocznymi.